Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii Wojny Królestw.
I serii Terraria, jestem zgredzio, ze mną jest QrChuck i Teraj, który ma tyle w tle mikrofon i go słychać i mnie słychać po prostu.
Mam.
What the f...
Miało go nie być, ludzie! Ludzie, to miało go nie być, ale wiecie, wbił tutaj, bo to jest haker.
Zlitowałem się, bo pieniądze przesłał.
Dzień litości dla dzieci i zwierząt.
To jest haker.
Tak, zgredzio, chodź!
Wiecie, zapłacił mi, co nie, więc dodałem.
Coś ci dam. My byliśmy ostatnio, jak pamiętacie, byliśmy ostatnio w jaskiniach i mieliśmy dokończyć, ale niestety zgredzio musiał iść. Ja trochę pochodzi i patrzcie, jaką różdżkę mu złapałem tam lodowy. I mamy już zbroję z kobaltu, bo tyle się zdążyło wykopać. I słyszę siebie podwójnie. Teraz wycisz ten, wycisz głośniki, bo strasznie słychać.
A jeszcze mam, mam jeszcze.
Co?
Wycisz głośniki!
Nie mam jak, was nie będę słyszał.
Nie, ja go ja go wywalam się.
Dobra, to je wyłącz, będziesz gadał, a ja ci będę odpisywał.
Fy.
Chodźcie na dół, ej chłopaki, idziemy.
No nie tak.
Mogę lekko przyciszyć.
To przycisz.
Ale powiedzcie co.
O Boże, kto tu wodę zlał?
Jaki on jest nieogarnięty.
Nie jest zacina.
Jaki ten Adi jest...
Kto wylał mi wodę?
No nie ja.
Ja też nie.
Jezu, słyszę podwójnie teraz i ogarnij coś.
O, a, a.
A nie, co? Bo idziemy.
Jaki ten Adi jest w ogóle nieogarnięty. Kto wylał wodę?
No właśnie nie ogarniam.
Lol.
To, to nie ja. Nie, on, pamiętasz, on mówił ostatnio, że kopał się do trzecim nob jeden.
A już pamiętam. Pamiętacie tamten odcinek?
Ja też nie. Dobra, chodźcie, idziemy do ich dżungli. Nie, teraz wycisz mi te głośniki, bo ja nie, nie ogarnę tak.
Ale to ja was nie będę słyszał.
Trudno, ale nie chcę, żeby widzowie słyszeli mnie podwójnie i teraz gówno. Nie, wy, wywalam go. O.
Weź to wyłącz. O, <laughs> teraz od razu lepiej.
Aż było widać Skype'a przez chwilę. Przepraszam, ale no co zrobię. Zaraz się połączy znowu i będzie słychać.
No, trzeba tak. Trzeba tak zrobić. Yy, a, a dopóki, dopóki Adi się nie ogarnie, dopóty yy, nie będzie go na konfie.
Tak, o, już próbuję, coś tutaj stoi i robi coś. Widzicie? Oho, miecze macha.
Yy. Dzięki w ogóle za nie?
Hehehe.
Bo teraz na hita mam każdego moba.
No ta włócznia jest zajebista. Ja sobie...
Trzeba ją jeszcze potem zreforgować.
Reforge.
Patrz, teraz tutaj buduje coś no
Reforge.
Ja.
Reforge. Przyciągaliśmy w Lola, nie? A QrChuck taki O P koleś wylosował mu się na armię Lux i z ulta ciągnął.
Ale to teraz, znaczy nie chujowo, tylko źle mi szło. W porównaniu z tamtym.
Nieprawda, wygraliśmy.
O, M F-ką nauczyłem się grać prawie.
Ja, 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 ja... <laughs> Patrzcie, patrzcie, co za...
Jaki lamus. Wow. Nie.
A ja pamiętam jeszcze, jak ty z tego ulta ciągle triple waliłeś. Triple, triple, triple.
Triple kill, triple kill. No co dobra jest ult na Arama.
Nie, nie triple, trzy trupy, a nie triple.
No wtedy jeszcze trzy trupy.
Wtedy, teraz też masz trzy trupy.
Teraz, ja tak, a ty już sobie zmieniłeś na angielskiego. Lalalala.
Ale ja mam loła, lol. Idę, e, idę na dżunglę się wyhealować, czekaj.
Lola, a nie Loła. Dobra. Ja zrób mi, ale oddaj mi blue.
Ja ci tam zgankuję. No dobra, to chodź. Będę ci
W sumie nie, bo ty jesteś apekiery.
I w ogóle... O. I dostałem jeszcze od QrChucka cały set kobaltowy dla maga. Dzięki ci w ogóle.
Bo ja muszę iść, kurczok, idę. Poszedł, a ja musiałem kopać wtedy, sam.
Cicho. No jeść musiałem, no głodny byłem, no zgreźć też się musi odżywiać, nie?
Patrzcie, ile mi jeszcze zostało. W ogóle Methirilu nie mogłem znaleźć, tylko kobalt sam mi się znajdował.
Kobalt.
Chyba że nie był zrzucony, nie wiem, bo ja zrzucałem po kolei wtedy na nagraniu i jakoś znajdywaliśmy Methirila, później nie mogłem go znaleźć.
Mhm. I w ogóle szykuje się seria. Seria Multiplayer Starbound.
Jak mi się uda ogarnąć i jeśli postaci da się przenosić, bo jeśli się nie da przenosić postaci, to mi będzie szkoda. I nie będę robił multi.
Nie interesuje mnie to. Seria i tak będzie. Czy ci to podoba, czy nie? Widzowie chcą, co nie? Tak. Seria i tak będzie. Nawet jeśli powiesz, że nie.
Ja nie hostuję. Trzeba do pana Miwki Cenzora napisać.
I tak będzie. Nie, co ja? Żartowałem oczywiście, przecież on jest pro. On podobno teraz ogarnia już.
No właśnie mówił mi coś, że ogarnął już ten, z tym połączeniem i wie co zrobić.
Trzeba przetestować, ale... No i mi się nie chciało testować, ale e, dzisiaj pójdę do niego. Znaczy pójdę do niego, napiszę do niego i przetestujemy.
Jak będzie, bo teraz właśnie sprawdzałem, czy jest i go niestety nie ma. Nie!
Teraz mi powiedz, gdzie w ogóle mamy iść.
Do dżungli. Inwajdujemy.
Welcome to the jungle. Oh yeah.
Welcome to the jungle!
Sernik! Nie.
Mm. K S, noob.
Report.
Okej.
Co sobie myślisz, że co, że, że, że jesteś taki dobry, co? Co myślisz, że jesteś taki dobry?
Jestem najlepszy. Yeah, apekiery.
A!
Jestem pod...
Apek.
Jestem A D carry.
Ej, Kerry, kurczak. Mm.
A D carry, kurczak.
Cyzygiry, obros.
I od razu mówię, że na pięćset widzów będzie mega super special, gdzie... <gasps> Tytan. Gdzie QrChuck wymyślił z innymi ludźmi, o Boże, Teraj. Gdzie QrChuck wymyślił z innymi ludźmi, że będzie to konkurs na twórczość waszą, jakieś fanarty albo na przykład piosenki możecie nawet układać, o, piosenki.
E.
No, będą piosenki, tak. Już to widzę, jak to śpiewa. Eee, to, to rysowanie może lepiej.
To...
Znaczy, to, to róbcie co chcecie, tylko żeby mi się spodobało.
Może...
Oni są w dżungli. <laughs> Oni są w dżungli.
Co?
Wojna Królestw.
Ej, a dlaczego ty, to, ty w ogóle to wymyśliłeś bez uzgadnienia tego ze mną?
E, bo tak.
Nie, nie odbędzie się to, ponieważ nie uzgodni ze mną. Ale i tak się na to zgadzam, więc będzie.
No. Tylko że QrChuck musi jakąś fajną grę znaleźć i mieć na nie pieniądze.
A ja mam takie dwie.
Ale to, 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 to na inną...
Ale nie, ja mam taką jedną. Nie, to będzie taki mały bonusik.
O.
Eee, dostałem dwa kody, ale to będzie tylko taki bonusik do tej głównej gry. Eee, taka...
Może zrobimy na drugie i trzecie miejsce, a pierwszą będzie to, ta gra.
O, o, właśnie. Pierwsza, e, pierwsze miejsce to będzie właśnie ta główna gra, którą QrChuck kupi, albo ja kupię oczywiście.
I wtedy...
I, a drugie i trzecie miejsce, na trzecie miejsce będzie starter pack do WOTA, bo mam kod.
Albo się ktoś złoży. O.
Na dziesięć, nie, sto tysięcy hajsu na start, siedem na, na, na tydzień chyba platinum, mm, premium konto, o, i jeszcze tam coś. A na drugie miejsce będzie gra, e, jak mi się nazywała? Na E coś. Czekaj, sprawdzę.
Enkla... Nie, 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 nie mów teraz, bo nie pamiętam nawet.
N
Nie chcę powiedzieć źle. Zgredzio, nie sprawdzaj, chodź, chodź.
Enclave. Enclave.
Okej.
N C L A V E. I w ogóle QrChuck zły był, bo powiedziałem, żeby wrzucił e, link do Overwolfa, e, tam, no.
Nie, ja byłem zły, tylko zgredzio, bo zły, że nie wrzuciłem.
Byłem zły, byłem zły na ciebie, że nie wrzuciłeś, ale wbiłem na konto i sam wrzuciłem.
Aha, okej.
No. Więc to ja...
A no tak, bo ty pamiętasz hasło. Zapomniałem.
No.
Yy. I w ogóle takie pytanie, czy ktoś chce serię z Minecrafta, ale nie ja, tylko sami i zgredzio by najpewniej nagrywali.
Ale ja, ja nie mogę nagrywać z moim kompem.
Ty nie będziesz nagrywał, to będziesz grał.
Okej. Tak mogę, ale jeśli oczywiście będziecie chcieli, bo nie wiem.
Bo my te tak Minecrafty... Łe, fu. Ale jak chcecie to...
No Minecraft fajny ogólnie jest, ale wiecie, na naszym kanale nie ma.
Nie, i dla mnie jest fu.
Czemu?
I dla Snowmana, i dla Zita jest fu.
Przecież teraz rozwija ci mózg.
Tak.
M- musisz pomyśleć, czy zaatakować z lewej strony creepera, czy z prawej, czy trzymać się na odległość, czy go zajść, żeby nie wybuchnął, czy na przykład sobie fortecę, czy zamek, czy na przykład musisz pomyśleć rzeczywiście swoim mózgiem, który się rozwija w trakcie grania, czy mieszkać pod ziemią, czy nad ziemią, czy w niebie, czy w, na ziemi, czy, czy wszędzie. Czy grać na multi, czy grać na single, musisz myśleć wszystko. A nie.
Musisz, musisz myśleć. Nie ma myślenia, nie.
Wcale nie ja rozwaliłem tą mapę tutaj, jak idziecie teraz.
Nie, wcale. Te, te dziury to meteoryt, tylko wykopany.
Wcale nie ja.
Tutaj też.
Tak. Bo, bo był ten, pisało e, Meteorite has been landed, X dwadzieścia.
I tak bum, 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 zbagowało się, bo lagi były na serwerze. No mniej więcej jak to zgredzio odpowiedział.
Eł.
Masz rację, stary.
I wszyscy zginęli. I wszyscy zginęli.
Mm. Aha.
Byśmy mieli tutaj apokalipsę.
Apokalipsa. Tylko że po stronie zielonych tylko.
Mamy mapę. Przecież mapę.
No tak, ale idziemy do dżungli, to później będziemy robić.
Dobrze, ale cichutko. Nie mogą nas zobaczyć.
W ogóle ja chciałbym powiedzieć o paru kanałach, które chciałbym polecić.
Zgredzio dziesięć, czy subskrybować, zapraszam.
Bardzo, to jest bardzo fajny kanał, nic tam nie wrzucę. <clears throat> Tylko...
Ale wkrótce, wkrótce może coś będzie.
No, na Black Hole Team.
Co widzicie? Nie.
Ale tak na serio już, tak w pełni serio. Sami Kwadrat jeden to jest i, i on wiecie kto to jest.
Usubować go, on nie ogarnia, on nie umie w ogóle kleić tych muzyk ani nic z...
Umie, dobre. Wczoraj to zajebistego mi pokazał tego. Właśnie on tam wrzuca przede wszystkim dużo muzyki, bo tutaj to wrzuca...
I myślisz, myślisz, myślisz sobie, że on to zrobił.
Co?
Myślisz, że on to zrobił, tak? Myślisz, że on to zrobił.
Nie, on to, to są normalne, tylko że on nie przerabia.
Ale myślisz, że to on to przerobił, tak?
No.
No to przeczytaj sobie yy, na samym końcu muzyczki jest yy, napisane tam, na samym dole po prawej stronie, yy, czcionką minus trzydzieści, muszę sobie powiększyć. By zgredzio. Tak piszę.
Aha. No to polecam kanał Sami Kwadrat. E, muzyka przede wszystkim. Dubstepy, drumstep. Nie, ja się nie znam. Substepy, wszystko na step.
Strzelać nie mogę.
Co?
Nie mogę strzelać. O, już mogę.
Many nie miałeś może.
Nie, mam full.
Dobra, drugim kanałem jest oczywiście Sangoku, który gdzieś tam sobie siedzi w dżungli teraz, no bo tam jest Terraria. Wojna Królestw, druga, druga strona.
Sun Goku. Ale wbił, co to jest w ogóle?
I slajmy jakieś takie nowe. I trzecim kanałem jest, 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 no, nie, nie, słuchajcie, mister Green kropka P L, czyli to jest taki, taki pan, który rzuca fajne poradniki do Terrarii.
Zgredzio.
Takie nie takie rzeczy, że e, tutaj jest drzewo, tutaj zetniemy to drzewo, tylko takie prawdziwe, prawilne, gdzie ja nie o niektórych rzeczach nie widziałem.
Co? A, ja wiem kto, wiem kto. Wiem kto.
Tak, ja też wiem kto.
Znam. Znaczy nie osobiście, ale znam.
I ja mam z tym panem podobno nagrywać. O, jest dżungla! I ja z tym panem mam podobno nagrywać coś. Ale to wkrótce.
Nigdy.
Cześć, Adi.
Cześć.
Dobra, chodź tutaj, wchodzimy gdzieś do nich. Invade'a robimy.
Patrz, Żuczek. Co w żuczku pisze, no co?
Ja już ko- Ja już kopę muda do, do hodowli chlorofitu.
Okej. A w sumie dobry pomysł, bo my nie będziemy mogli mieć.
Było tak samo.
Adi, ale proszę cię, wyłącz mikrofon.
Co?
Adi, wyłącz mikrofon. Możesz tutaj siedzieć na słuchać, ale
Wiecie, spróbuję.
No, czy możesz, wiesz, no słuchać, nie słuchać, tylko tego, głośniki.
mikrofon, proszę.
Albo nie, lepiej, wyłącz sobie mikrofon, jak możesz, i wtedy będziesz nas
No.
A teraz dobrze?
słyszał.
No, ale nie będziesz mówił, bo możesz dopiero z nami rozmawiać, gdy ogarniesz sobie mikrofon.
Idź umyć.
Mikrofon ma ogarnięty, tylko nie ma głośników.
A ja teraz dobrze?
No w miarę lepiej.
<laughs> Bo teraz muszę trzymać telefon przy uchu, tak jakbym rozmawiał.
What?
No to dobrze.
No to weź sobie taśmę, nie?
Właśnie niedobrze.
Ja mam taki sposób na to, weź taśmę.
Albo słuchawki i sobie przyklej pod słuchawką.
O, dobry pomysł. To kup mi taśmę.
Przyklej sobie taśmą do ucha.
To kup mi taśmę. Kup mi taśmę.
Bez taśmy też się da. Ale masz słuchawki?
No.
To sobie załóż słuchawki i pod jedną słuchawkę sobie weź ten telefon.
No, a ci spadnie, no to wiesz.
Nie spadnie, bo ja tak robię czasem i gadam z, z Gredziem i gadam z innymi przez telefon i jednym.
No i czasami, czasami słyszę coś takiego.
To jest Sony Ericsson, spokojnie, on wszystko wytrzyma.
Gdy on tak robi, nie? To czasami słyszę spadający przedmiot na ziemię, ale nie wiem, no o co chodzi z tym.
Po prostu jestem wkurzony i rzucam.
Aha. I mamy w tle, w tle, i w tle znowu mamy muzyczkę.
Spokojnie, to jest Sony Ericsson, on wytrzyma wszystko.
Jeśli słychać.
Czekajcie, mam dużo skład...
Co ty mówisz do mnie?
Bo lubię.
Co on do nas rozmawia? On nie umie rozmawiać.
Skopujemy się w dół, nikt nas nie widzi.
Fatality. Tak jeszcze bardziej niewygodnie walę to.
Ej, może by się udało znaleźć planterę albo ten. Jakoś się dostać do tego, wiecie, zajebistego czegoś.
Co?
No, dokładnie to.
<laughs>
Że tak powiem.
Szukamy hosteru!
Także, nie, hostera już mamy, cicho. Także to te kanały...
Ale jak nie ma...
Cicho, zgredzio mówię. Te kanały, które, o których mówiłem, to po, będą w opisie najpewniej.
Nie mów.
I, i, i tam jest serce.
Dobrze, tankujcie. Chociaż ja jestem
Jesteś gunwo tankiem, nie umiesz grać.
Ty nie wiem.
Co wy tu bijecie? Że was tak zabiję.
Ciebie.
Nie. <laughs> Oni są w dungeonie.
Ej, wiecie jakie
U nas!
Lol, tak.
Draven ma... E. Ej, wiecie jakie Draven ma skiny, nie?
Brzydkie.
Tak.
Draven, yy, tamten gladiator jest fajny.
A nie ten niebieski?
Nie, żniwiarz nie.
A nie ten niebieski? Nie? Nie podoba wam się? <laughs> Niech ktoś kopie lewą stronę. No.
Ja kopię lewą.
A niech ktoś stawia pochodnie jeszcze.
Okej, ja będę stał.
Ja nie mam pochodu.
Ja będę wam oświetlał, okej? Okej.
Zgadza się kloc.
Wow! Nie wykopiemy tego zaraz.
Co to?
Chlorofit, ale tego teraz nie wykopiesz.
Czemu?
Eee, ej, może ma ktoś dynamit?
Ja mam.
Eee...
<laughs> Ja mam. Ja mam.
To dyna... Ej, nie, czekaj.
Żal. Okej.
Dobra, uwaga. Piu, piu.
Nie tak, zgredzio, no tutaj gdzieś by się przydało.
A, okej.
Chyba nie działa.
Tak.
<gasps> Chlorofit ore, mam jedno. A, możemy już far- farmić możemy.
Okay. A, kopiemy.
Ej, wysadź, wysadź, bo to chyba wysadzać trzeba.
Okej, to czekaj, czekaj.
No.
Tu wrzuć, tu wrzuć.
Wrzuć tą dziurę w tą tu.
Tu gdzie QrChuck stoi, tu gdzie QrChuck macha. Dobra, wystarczy, Grydziu. Ej, jakim cudem ja mam to jedno, skoro się nie chce teraz ten...
Może trzeba to
Wykopałeś.
Jezu, kopię się!
długo kopać. Ej, no. Ej, kopię się to przecież, patrz.
Ej, nie kopię się, ja mam dwa teraz znowu. Ej, nie wiem, może to trzeba wysadzać, ale bardzo dużo. Hmm.
Um,
Mam pomysł, przywołam piratów.
Nie, nie teraz. Bo oni jak będą na zewnątrz, to będą mogli ich sobie wziąć.
Ale mi zaraz ucho odpadnie.
to czekaj.
Przykro mi.
Kupcie mi taśmę.
Nie.
Okej.
Moje! A to mimik.
What, what? Tam jest mimik!
Zabić żulmika. Z niego dropło.
Ej, tu jest więcej chlorofitów.
Od tych wpytę. Ała, moje ucho.
Dobra, my musimy znaleźć tytanowy kilof chyba.
Eee, jaskinia. Jaskinia. Jaskinia.
Słyszycie, chłopacy? Musimy mieć kilof tytanowy.
Tak, co? Tak, ten nowy kilof, tak. To jak to wykopałeś?
Tak, żeby...
Bo tu coś jest.
Powiedz mi.
Ty, tytan, a
Nie wiem właśnie.
To jest jaskinia. To jest jaskinia, chodźcie tu.
Gdzie?
<clears throat> Tu w lewo.
Ty, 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 ty.
Ej, na dół w lewo.
Wyślijcie mi taśmę pocztą.
Nie.
No, okej.
Dojdzie ci za dziesięć lat.
To... Nie.
No, rzeczywiście jest jaskinia.
To jest S M S o treści. Taśma pod numer A trzy dwa trzy dwa.
Czekajcie, ja go zabiję.
A tak w ogóle. Z Grecią powracając do tego Dravena, nie?
E? E? Co?
Przecież ten gladiator mu nic nie zmienia.
E?
Zgredzio gladiator to jest prawie taki sam.
Zgredzio gladiator.
Twój Draven gladiator.
Jestem gladiator, tak? Okej.
Zgredzio gladiator. <laughs> Draven.
Skryty gladiator.
Ta ryba się nazywa Arama, czy mi się wydaje?
<gasps> Zginę, zginę, zginę!
Co cię biło?
Gi, gi. Go bije powietrze.
Macie może campfire?
Nie, nie mam campfire.
Nie.
Uff, czekaj.
Mam odpadające ucho, jeśli chcesz.
A ja osiem.
<laughs>
Hehehe. Śmieszne tak bardzo. Hehehehe. Ja chłopaki kopmy dalej w głębiej, bo...
Ja ci pomogę, patrz. Gdzie ci mam oświetlić?
Tutaj.
Zgredzio coś tu jest, zobacz. Bo na grobku, co tam pisze?
Taki śmieszny.
Czekaj, przeczytajmy.
Oho.
Tyle chlorofitu, nie mogę go kopać.
Mimo.
Musimy jak najszybciej mieć tytan.
Leonidas. Chlorofit.
O, srebro.
Chlorofit.
Worth it.
You, e...
Ej, a ja wiem, jak to się tłumaczy. Chlorofit, co nie?
O, Jungle Sopes!
To jest...
Dżungle Sopes!
Chlorowa... Co?
Sam pieprzy.
Dżungli stopes.
Jungle Sopes tam było.
Co to jest?
Kurczak, ty zagraj Jungle Sopes.
Nie, ja, ja się wkurzyłem.
Co?
Jungle Sopes.
Zgredzio, skończ z tym.
Ej, Jungle Sopes to jest to dla robienia tego miecza z dżungli.
Ło. <gasps> Mythiril.
Jakieś gówno tu jest, patrz.
Nie! Nie!
Ło, metril. Ja kopię metril.
Ja kopę, bo ty masz zły kilof.
Ja uciekam, tu jest pszczółka, zabije mnie.
A w sumie czemu my nie mamy kilofów dobrych, skoro wy możecie mieć te kilofy? Ja mam przy sobie tyle tego kobaltu, że możecie, mogę zrobić każdemu kilof. Tylko jakby jeszcze ktoś przeżył.
Dobra, ja muszę się rozłączyć. Niedługo będę.
Mm.
Mhm.
Ha, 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 dobrze. Nara, tyraj.
Jo.
Poszedł, poszedł.
Hurra! <laughs> Nie no.
Jej.
My żartujemy.
Nie, nie, nie.
Okej, zgredzimy. Kurde, no trzeba znaleźć więcej tych rzeczy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty nie możesz tak robić. Ja jestem depilatorem, czekaj. Czekaj, czekaj.
O cholera, miniony mnie biją.
Uwaga. Patrz, Katarina.
Chyba tytan znalazłem. No. Ale mamy go i tak za mało i nie mamy na tyle Mythirilu.
Znajdziemy jeszcze.
Czekaj, ile ja mam Mythirilu? No Teraj wszystko wziął. Ja mam jednego, czaisz? On sobie wziął i zabrał, poszedł.
E, się, bo się nie da wykopać.
No bo trzeba Mythirilowy kilo, a zgre... Ten, Teraj zabrał cały.
Skryt.
Dlatego czeka zabiję.
A ty ile masz?
Jeden.
Żal.
Dobra, wiecie co, bo już jest dwadzieścia minut.
Mythil.
Czyżby to był tytan?
Nie, musimy znaleźć tytan.
Jest tytan też, ale to zrobimy tak, że my sobie teraz zrobimy ten koniec odcinka, bo to już jest dwadzieścia minut.
I znajdziemy y, mythril.
I nas, nagramy następny znowu z tych jaskiń dalej. Będziemy siedzieć tutaj w tych jaskiniach.
Ale będziemy mieć wtedy mythrilowe wszystko. Znaczy kilof.
Tak. <laughs> Bo nam się uda w pięć minut, kiedy się będzie zapisywał ten plik.
Jak to?
No.
Co ty zgredzio myślisz?
Czemu? Jakie pięć minut? Co ci chodzi?
No nie, w sumie plik się będzie zapisywał dziesięć. No masz rację. No to dobra, to następnym razem już będziemy mieli wszystko my... Nie, tytanowe, co? dziesięć minut, co to dla nas?
Ty to, ty tam, ty to no przecież to sobie można tak, patrz. Tak no, piu, już jest tytan.
Dobra. <laughs> Dzięki za oglądanie, był ze mną zgredzio i gdzieś tam poszedł frajer.
I nikt więcej.
I nikt więcej. Pa.
Peł!